Witam z Retro-Piwnicy. Dzisiejszy odcinek rozpoczyna nową serię filmików, w których będziemy testować wydajność kart graficznych, głównie A G P, chociaż jeżeli trafi się jakiś odpowiedni kandydat na P C I, no to myślę, że nie ma co wybrzydzać i także chętnie przeciągniemy go przez procedurę testową. A procedura ta jest pewnego rodzaju kompromisem, takim kompromisem pozwalającym wykazać się zarówno tym najsłabszym, jak i trochę mocniejszym kartom. Zatem nie mogły to być same tak zwane ciężkie gry i benchmarki, ale coś bardziej wyśrodkowane. Dzisiejszy bohater jest w kolorze zielonym, mimo że sam układ graficzny tej karty pochodzi z obozu czerwonego. Mamy tu zatem do czynienia z Radeonem dziewięć tysięcy pięćset pięćdziesiąt, który w czasach swojej świetności należał do bardzo dobrze wycenianych kart, no a jednocześnie prezentował na tyle dobrą wydajność, że karty te były chętnie kupowane. Procedura testowa zakłada uruchomienie kilku aplikacji oraz gier trzy D w trybie wbudowanego pomiaru F P S, ale także kilka gier w trybie bardziej e, swobodnego grania z podglądem na klatki wyświetlane w lewym górnym rogu przy pomocy aplikacji Fraps. E, no i jako że jest to pierwszy odcinek, to niestety mamy pustą tak zwaną bazę wyników, stąd nie mogę Wam podrzucić do porównania czegoś konkurencyjnego czy podobnego wydajnościowo. E, zatem te pierwsze testy to e, jedynie takie suche wyniki liczbowe, ale mam nadzieję, że z czasem dodamy tak dużo kart, że bez problemów będzie można dobierać bezpośredniego rywala dla każdej testowanej karty. Zatem zapraszam na testy, ruszamy.
No i pierwsze wyniki już pozyskane do bazy. Niestety nie mogłem dołączyć do testów aplikacji trzy D Mark dziewięćdziesiąt dziewięć z racji braku wsparcia dla systemu Windows dwa tysiące. Ale mam nadzieję, że dwie nowsze wersje tego benchmarka w zupełności nam wystarczą. Tym bardziej, że dodatkowo uwzględniłem dosyć ciekawy tester, czyli Final Reality. Ciężko póki co mówić tu o dobrych czy słabych wynikach, póki nie zderzymy ich z czymś uzyskanym przez inne modele, to stanowić to będzie jedynie zwykły słupek czy pasek opisany pewną wartością liczbową. Oczywiście, jeżeli ktoś z Was posiada także podobnej klasy sprzęt i chciałby porównać to, co wyciska jego maszyna, no to śmiało podawajcie Wasze wyniki w komentarzach.
Mam nadzieję, że na tych prezentowanych właśnie wykresikach doskonale widać wydajność mojej wersji Radeona dziewięć tysięcy pięćset pięćdziesiąt. W tym momencie jest to dla mnie taka karta referencyjna. Na kolejny odcinek testowy postaram się dobrać dla niej właściwego rywala. Wtedy na pewno będzie ciekawiej, no i fajnie byłoby zobaczyć, jak konkurencyjna karta dzielnie atakuje wyniki tego Radka. Tu może dodam jeszcze małe wyjaśnienie odnośnie trybów bitowych kolorów w testach. Akurat ta karta nie wykazywała praktycznie żadnych różnic pomiędzy trybem szesnaście bit oraz trzydzieści dwa bity, zatem aby nie dublować niepotrzebnie testów, postanowiłem w takich sytuacjach dokonywać pomiarów jedynie wersji trzydzieści dwa bit kolor. Natomiast gdy trafię na kartę wykazującą wyraźne różnice w pomiarach, to wtedy obowiązkowo trzeba je zestawić. Z mojej strony zapraszam jeszcze na obejrzenie kilkuminutowych rozgrywek z pięciu losowych gier. Można tam mniej więcej zobaczyć, jak karta radziła sobie w różnych sytuacjach w trakcie prawdziwej rozgrywki. A ja już się z Wami żegnam i zapraszam na kolejne produkcje. Do następnego. Cześć!
Hot damn!
Ammunition. Ammunition.
Look out!
A shopkeeper's been taken hostage. Save him!
Uh-oh. Yeah.
Look out!
Energy.
There are civilians in your sector. You've got to get them out as fast as possible.
Ammunition. Ammunition.